Cześć, jak się macie? Tutaj oczywiście Damian i dzisiejszy odcinek myślę, że może być ciekawy. Przygotowałem pięćdziesiąt player picków osiemdziesiąt plus. Na podstawie piłkarzy, których trafię, zbuduję skład, którym zagram kwalifikacje do fut Champions. No nie całe, ale jeden, dwa mecze, w zależności od tego, co wpadnie. No fajne piki, nie jakieś tam siedemdziesiąt pięć plus. Dawno ich nie widzieliśmy, właściwie po raz pierwszy player picki są w trakcie toców, jeśli dobrze pamiętam. No i akurat na tocy z Ligi Francuskiej, a więc czy jak kiedyś trafię w piku Kyliana Mbappé, no nie przedłużamy, zaczynamy. Okej, Unai Simon. E, prócz tego mamy showdown związany z finałem Ligi Europy, ale do tego sobie przejdziemy zaraz. Jest to Wijnaldum oraz Molina, prawy obrońca Sewilli. No ja oczywiście zrobię Wijnalduma, który ma już cztery na pięć, bo myślę, że niedługo będziemy grać jakimś składem. Pierwszy walkout z Serie A, w końcu trafiłem tego Bennacera, mam też Marchisio, dobrze byłoby go użyć. Ogółem nastawiałem się na cztery tocy z pięćdziesięciu player picków. Na razie jest drugi walkout Cancelo. Te karty prawdopodobnie wrzucę na Wijnaldum. O i to jest Kadioglu, no przepraszam, przepraszam za podniesienie głosu, ale no już się podekscytowałem. Jest numer jeden, tutaj Jonathan Tah, ale taki, no może, słuchajcie, jeszcze mamy paczkę ten. O, Kimi, super. Przepraszam, właśnie nie osiemdziesiąt jeden, siedemdziesiąt pięć plus razy jedenaście z Ligi Francuskiej. Ale to dlatego, że tam jest mniej rzadkich piłkarzy, żeby za dobrego dropu nie było, no musieli to obniżyć. Jednak rok temu, no udało mi się trafić z siedemdziesiąt pięć plus Kyliana Mbappé, oczywiście na drugim koncie, gdzie to robiliśmy sobie wakacyjną serię, ale nadal był to Mbappé, dlatego po tych pikach jeszcze w ramach dogrywki zrobimy sobie tę rozbudowę. A czy będzie drugi toc? Bo tak powiem wam, że no, no jest średnio. W sumie mamy trzy walkouty, jednak no my szukamy tutaj kart najlepszych, kart, które no mogą zmienić moje życie. Przypomnę, wczoraj na końcu filmu udało się trafić Ben Yeddera, którym oczywiście sobie pogramy. Oho, no naprawdę czwarty raz, słuchajcie, to jest nieprawdopodobne. Czwarty raz trafiam Klausa, ale dobrze, lecimy dalej. Dwa tocy, wydaje mi się, że jestem w stanie osiągnąć tę czwórkę, o której to myślałem, jeszcze dużo, dużo do wyboru. No ale plus jest taki, że jakieś S B C dzisiaj za darmo na pewno porobię, jest Koulibaly, jednak ta gwarancja osiemdziesiąt plus coś znaczy. Nie ma tragedii, prawda? Mamy Chiesę osiemdziesiąt cztery. Mm, nie wiem jak wygląda... Uuu, i znów Kadioglu, kurczę, ale no, no są inne tocy z Ligi Tureckiej, też tanie, które mogłyby się tutaj pojawić. Mamy trzy. Myślę, że nawet będzie pięć, wiecie? Jest, jest, jestem jeszcze lepszej myśli. Manuel Neuer dziewięćdziesiąt. Nie wyczyściłem swojego klubu, to jest plus, że jeszcze kilka tych pików będę mógł porobić. Mm, wszystko zależy od tego, czy będę miał ochotę, czy też nie. I tym? Nie, nie, nie.
Nie zdążyłem się nim jeszcze nacieszyć. Dwa, trzy mecze nim zagrałem i już dostaję jego duplikat. No proszę was. Dlaczego nie mógł to być Verratti? No tak marudzę, marudzę, że trafiłem Totsa, no ale no bo to chyba rozumiecie, no Eusebio duplikat, Ben Yedder duplikat, dajcie coś, czego kurczę nie mam. Ojeny, no i po raz kolejny będzie bolało przepalanie drogiej karty. Ja przepraszam, ogółem przepraszam za to, że go trafiłem, bo gdybym mógł naprawdę, ja bym wam go oddał, ale no niestety nie ma takich możliwości w grze. Kiedyś były, kiedyś to było, mamy jeszcze z jakieś dwadzieścia player picków na oko. Jest francuski napastnik, mogę dać w miniaturkę, żeby przyciągnąć widzów, żeby nabić wyświetlenia. No nie będzie to clickbait, prawda? Bo w końcu i francuskiego napastnika dziewięćdziesiąt cztery plus trafiłem. Tylko no, kurczę, ach, dobra, jeszcze jakieś piętnaście pików. Poleci, poleci jeszcze coś niebieskiego, jest Mike. Dobrze, wracamy na francuskie tory. Kto tym razem? Cavani. Zapomniałem, że go z powrotem dodali do gry. No jeszcze żadnej karty specjalnej nie dostał. Kurczę, świeża fryzura to i miały być świeże trafy. Na razie, no to same duplikaty, panie i panowie. No duplikat Klausa, duplikat Ben Yeddera. To nie tak miało być. Jest Merino. Kurczę, nie, będzie jeszcze jeden, słuchajcie, czuję, że będzie jeszcze jeden. No oczywiście Toni Kroos, nie mogło go tutaj zabraknąć. Kto jest następny? Ma <laughs> Keita, to jest w ogóle niesamowite, że na, na ostatni mecz Liverpoolu w sezonie, no był kontuzjowany, nie wystąpił. Szkoda. Miałem duże oczekiwania co do tego piłkarza, ale niestety nie pozwoliło mu zdrowie. Nie wiem, jak on się prowadził, prawda, poza boiskiem, ale coś ewidentnie było nie tak. No, rozczarowanie, rozczarowanie ogromne, bo i dużo kosztował, duże oczekiwania były wobec Nabiego Keity po tym, jak po prostu prezentował się w R B Lipsk, a ja chyba nie trafię piątego Totsa, choć jeszcze mamy oczywiście te cztery piki, chociaż jeden walkout, prawda? Żeby to fajnie przepalić, weźmiemy sobie Ibrę, bo tego Simona już mam w postaci duplikatu Hummels. No i dwie karty do końca. Ortega i na zakończenie jest to Bennacer. Naprawdę, no nie wierzę. Nie wierzę, ile on teraz kosztuje, osiemset trzydzieści tysięcy, to jest dramat. Wiecie co, inaczej, żeby było ciekawiej, po prostu zbuduję skład pod tych zawodników. No bo bądźmy ze sobą szczerzy, nie interesuje was Chiesa, Neuer, Koulibaly w akcji, jakoś tak te złote karty. Przepraszam, że zmieniam zasady, ale będzie ciekawiej. Trafiłem Okocze, którym jeszcze nie grałem. Niech będzie Medina. Ale żeby też nie było, w piku trafiłem Kimmicha, więc użyję go po prostu w lepszej wersji, którą posiadam. Zagramy Schlotterbeckiem, którego mam wypożyczonego, no, sprawiał mi problemy w lidze weekendowej. Kto nie sprawiał właściwie? Damy wypożyczonego Fofanę, ponieważ yy, ładnie tutaj zgra się z Mediną. Powoli zaczyna to jakoś wyglądać. Jeśli chodzi o ligę turecką, jest jeden piłkarz, którego przetestować po prostu muszę, mała legenda tego kanału, czyli Dries Mertens, no nie miał jakiegoś wybitnego sezonu, ale skoro dostał Totsa, kosztuje czterdzieści dwa tysiące, no to go kupię. Nie rozumiem jednego, czemu ten Valencia kosztuje sześćset dwadzieścia tysięcy? O co chodzi? Musi cholernie rzadko lecieć w tych paczkach. Jeszcze ma trzy gwiazdki słabszej nogi, no nie rozumiem. Jednak nie będę grał Schlotterbeckiem, bo nie będę miał zgrania, do drużyny wlatuje Bardakci. Pozostało nam jedno wolne miejsce i możemy to zamknąć ligą turecką. Piłkarz warty dwadzieścia cztery tysiące, jest on Ndiaye. No co jak co, najgorzej wyglądająca drużyna Team of the Season, najtańsza z tych pobocznych lig. To nie on? Kto wie, może ten Ndiaye taką perełką będzie w końcu. Ach, sto osiemdziesiąt wzrostu, ale znaczy no dupy nie urywa. Aha, okej, mo, mo, ujeny, Mahrez, Henry, Martinelli, okej, ale ma w końcu też De Bruyne to co. Ja gram taką formacją, jaką widzieliście od samego początku. J J Okocha gotowy do akcji, Mertens, Ben Yedder. No tak jak mówiłem, Benkiem zagrałem dwa trzy mecze. Nie jest może potworem fizycznym, co nie powinno być żadną niespodzianką, jednak strzały, czysta perfekcja, dlatego wydaje mi się, że wyjdę nim na następną ligę weekendową, choć jeszcze się zastanawiam, bo tak... Chyba skład pod Serię A dopiero za tydzień, prawda? Po tocach, jak już będę miał nagrody, a teraz zobaczmy, bo to jest nie, niepotrzebnie, mogłem kończyć nim. Na pewno zrobię tego Wijnalduma, szkoda, że chyba nie mam jak tego połączyć, bym miał napady Griezmann, Ben Yedder, na przykład Jairzinho i ten środek pola z Serie A. Będzie trudno ze zgraniem. Oj, seria błędów, udane podanie, J J Okocha z fałsza? Przesunął się lekko tym bramkarzem, tak łatwo by to nie wpadło. Dobra, ten Ndiaye jak na sto osiemdziesiąt wzrostu wydaje się być potworem, chyba że reszta moich piłkarzy jest tak kurczę niska. Uwaga, Mertens, a dołóżmy Elastico i prosto w bramkarza, szkoda. Bardakci radzi sobie z Henrym, niestety Thierry. To jest nieporozumienie, nie? Że on <laughs> jest w grze gorszy od Ginoli. Nie ujmując innemu, troszkę słabszemu w rzeczywistości Francuzowi, no ale nadal. Czemu Thierry Henry nie może być potworem? Uwaga, Kevin, ależ asysta jeden jeden. Ojej, Medina, Medina, Henry? No wywołałem wilka z lasu, trafia, jest dwa do jednego. Pff, serio? Dobra, Okocha rozpędził się, J J Okocha i znów przy słupku i dwa trzy. Kimś dosyć nisko na Benka, który walczył. Ja zawsze doceniam takiego ducha walki. Okocha, Elastico, hop i będzie hat-trick. A, ładnie, dobra, może... Mm, znaczy, chyba, chyba zaczynam jakoś go ogarniać. Dobrze to wygląda. Bardziej aktywny na pozycji napastnika niż Ben Yedder na pewno w tym meczu, co widać po statystykach, to było bajeczne podanie. Skurczybyk zaryzykował, no i koniec połowy. Ben Yedder, kurde no, okej, przejęliśmy i z dystansu! Ładnie. Mocna centra Kimmicha z problemami golkiper, Chukwueze, szybka bestia jednak tutaj, Ndiaye, prawa noga, nie wiem, nie wiem, którą nogą powinien strzelać, ale to jest kolejny rzut rożny. Myślałem, że ktoś będzie stał już, bo naciskałem przyciski, moja wina.
Ach, no ładnie, ładnie pokręcił, dobra akcja, cztery trzy, zasłużony gol. No i niestety dobre podanie środkiem, nie było obrony, znów Palinia, no i trafia, trzy pięć. To teraz Ben Yedder, pierwsza bramka na wizji, no niestety chyba sędzia nie będzie doliczał tyle ile w meczu Borussii, szkoda. Fajnie, że ten J J Okocha coś pokazał, bo nie będę grał nim od pierwszej minuty, a jednak trochę droga karta, może czasami zła, tylko właśnie z ławki jest ten problem, że on nie ma tempa, dziewięćdziesiąt jeden z ławki to trochę mało, jeśli chodzi o środek pola, to szczerze, no Kimmich był najbardziej aktywny, reszty jak, jakoś nie widziałem, no. Czas teraz przepalić tych trzech sympatycznych zawodników, ale serio, ten Kadioglu, gdyby można było... Aha, on ma sto siedemdziesiąt cztery, ja nie wiem, o co chodzi w tej grze, ja, ja czułem, że on jest większy od Klausa, no. I leci pierwszy skład na Giniego, jeśli chodzi o Ben Yeddera, to no, tu raczej go nie chcę wrzucać, to oznacza, że robimy kolejny skład o R dziesięć. Paczka rzadkich piłkarzy za skład osiemdziesiąt dwa. Nie wiem, słuchajcie, nie wiem, czy jestem w stanie go przepalić, ale sprawdźmy. No mam jednego Rubena Diasza, zostawiam sobie czerwonego, bo w końcu lepiej wygląda. Wywalczyłem go tutaj. Casemiro grać nie będę. Mediną też grać nie będę. Wow. <laughs> Co za ekipa, niesamowite. Sypię troszkę tymi duplikatami, nie ma co. Żegnajcie panowie. No to wyzwanie od zera kosztowałoby trzysta siedemdziesiąt jeden tysięcy. Ja, <laughs> ja przepaliłem troszkę droższe karty. Ciekawi mnie, co wydarzy się najpierw. Czy ukończę Ronaldinho, czy trafię go z paczki? Może po prostu nie będę robił tych wyzwań o ikony? <laughs> Dobra, dobra, ale tutaj Kylian już na mnie czeka. Powtórka z rozrywki. Ależ to będzie legendarny odcinek. Lecimy! Okej, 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 jest niebiesko, czy będzie Francja? Jest Francja, jest bramkarz, jest to Samba, ale przez chwilę. No przez chwilę liczyłem na to, że piękna historia się powtórzy. W środku może być jeszcze Renato Sanches, standardowo. No ale nie ma go. Jest Donnarumma, jako że to było siedemdziesiąt pięć plus. Dobra paczka. Słuchajcie, otwórzmy też paczkę o wartości pięćdziesiąt tysięcy za Ronaldinho, to jest wymienne. I czy Ronaldinho mi się zwróci? No będą, słuchajcie, ekrany to jest Hakan Çalhanoğlu, gol roku. No jak za darmo, jak za darmo wejdzie ten Ronaldinho. Ale otworzymy sobie niezbędnik. No jest to niezbędnik, nie przeżyłbym bez tego trafu. To Tonali. O tak, o to chodzi, tak, jaram się, jaram się z wypożyczonego Lacazette'a, ale cieszę się autentycznie, bo kosztuje dwa miliony i jednak wolę go sobie najpierw sprawdzić wypożyczonego niż, wiecie, standardowo stracić pół miliona, dlatego jeszcze nie kończymy tego filmu, no słuchajcie, jeden mecz zagrałem. Trzeba zobaczyć, co ten Lacazette potrafi, bo nie sprzedałem jeszcze Davida, bo mi się nie sprzedał. Sprzedałem Lewandowskiego, został Griezmann, bo jednak grał mi się nim super, stał się jednym z moich ulubionych zawodników w tym roku. No się zastanawiam, czy mnie stać. Przy dobrych wiatrach mogłoby mnie stać. Ogółem ten skład wygląda dobrze. Ciągle się zastanawiam, Thuram czy Sissoko. Sissoko miał czerwoną <laughs> kartkę, dlatego nim nie grałem, tyle z mojego zastanawiania. Powiem tak, raz grałem na Lacazette'a i no był przepiękny. Tak się nim przeciwnik obracał. Ja nie wiedziałem, co robię. Czu- nie wiedziałem, co robić. Czułem się jak na karuzeli, dlatego mam nadzieję, że w moich rękach pokażę dokładnie to samo. Byłoby mnie na niego stać. Byłoby mnie stać na napad Ben Yedder, ładna interwencja Ben Yedder, Lacazette, Griezmann, no mocno francusko.
Ale no, no co mogę powiedzieć, te karty wyglądają po prostu wybitnie, tylko no właśnie jest jeden problem, bo nie byłoby mnie stać na Llorente. Muszę uważać z wypożyczeniami wtedy w razie czego, ale jeszcze nie wiem, czy ten Lacazette mi się spodoba. No wszystko zależy od tego spotkania. Wiem, że będę musiał się tutaj postarać, rywal bardzo agresywnie rozpoczął. I teraz Lacazette, wielki sprawdzian, ma przyspieszenie. Czy będzie szybki, by przegonić bramkarza? Tak jest, podanie. No i tym samym mamy jeden do zera. Pięknie Pedri na pustą. Cieszę się, że uciekł od obrońcy, bo wiecie, jakie są te pojedynki, prawda? Czasami uciec się po prostu nie da. Tutaj mimo tego, że nie ma wymaksowanego tempa stylem gry, tak jednak to dziewięćdziesiąt sześć wystarczyło, by koniec końców zdobyć gola. Super. Oj, co za błąd. I Lacazette dwa do zera. Nie wiem, co odwalił jego Laurent Blanc. To jest tak dobry środkowy obrońca. Uwaga, główka i <laughs> co jest? Lacazette. Dobra, przekładanka. Ładne przyspieszenie przy niej. I zza pola karnego, dawaj. Powiem tak, nie ekscytuję się tym golem. Trafił do siatki, jednak no przecież to jest tragedia bramkarska. Griezmann, chciałem spróbować czegoś niekonwencjonalnego, udało się i Lacazette, dobra, cztery do zera. Drugi gol zza pola karnego, to się może podobać, to nie jest przypadek. Uwaga, Griezmann, oj, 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 pięć do zera. Mam w głowie pomysł, jednak chyba, żeby go zrealizować, brakuje mi z osiemset tysięcy. Bo myślałem o tym, by w tej formacji upchać właśnie... Moment, będzie gol? <laughs> Niemożliwe, naprawdę. Żeby Griezmann grał w środku pola i na skrzydle mieć Jairzinho, bo żal mieć Jairzinho na ławce Van der Sar to jest naprawdę, no... Czy może się przełamie teraz przeciw... Ja mu współczuję, nie? Może to nie są najpewniejsze strzały, ale jeden powinien przejść. A teraz Griezmann, Elastico i mamy gola numer sześć. Ostatnia akcja w tym spotkaniu, Wissam Ben Yedder przelobuje. A, to obronił, ale nie obronił już dobitki, siedem do zera. Przepięknie się pokazał w tym pierwszym meczu Lacazette. Trzy strzały, trzy bramki, z czego dwa uderzenia były zza pola karnego. To jest bardzo ciekawe. No w tym zespole każdy tutaj pracował na sukces. Benek bramka, dwie asysty, Griezmann dwa gole, jedna asysta, Llorente sześć przecinek osiem, ale nie powiedziałbym, że te oceny są gówno warte, taka prawda. No i zobaczmy statystyki. Nie no, to jest złoto po prostu. Chłop więcej <laughs> posiadania piłki, czternaście strzałów, oczekiwane bramki trzy przecinek trzy. Ja z dziewięciu strzałów strzeliłem siedem goli, no ale nic nie bronił, kompletnie nic nie bronił ten jego Samba. It's in the game. Będę się zastanawiał nad tym Lacazettem. Dużo kosztuje, ale jak najbardziej rozumiem, czemu kosztuje aż tyle. Zróbmy na zakończenie jednego player picka. Dajcie znać w komentarzach, co ostatnio dobrego wam się udało trafić. Nie przepaliłem tutaj nic dobrego. Będzie Laka czy nie? Hmm, kończymy to Carlosem Solerem. Ja dziękuję wam za oglądanie. Widzimy się jutro w kolejnym odcinku. Następny stream będzie w środę, gdzie to po prostu będziemy otwierać paczki z gwarantowanymi totsami z ligą i może no właśnie jeszcze tamten Francuz do mnie zawita. Jednak no ten skład wygląda przepotężnie, też dobrze się tym gra, jest tutaj zachowana równowaga. Defensywny środkowy pomocnik, Llorente też trochę defensywny, ale i świetny w ataku, Pedri też no, biega gdzie się biegać da. Sprzedaję Davida, sprzedaję Mbappé, mogę mieć Lacazette'a. Zastanowię się. Do zobaczenia jutro, miłego dnia, cześć!